Papież Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w liście skierowanym do młodych z okazji Międzynarodowego Dnia Młodzieży napisał między innymi, że człowiek nie powinien lękać się nazywać po imieniu tego, co jest złem, i nie powinien lękać się nazywać po imieniu tego, który jest ojcem wszelkiego złego, czyli szatana. Nie mamy się lękać nazywać tego po imieniu, ponieważ taktyka złego od samego początku to jest taka, aby nie ujawniać się, aby to zło wszczepione przez niego na początku rosło z samego człowieka, z samych ustrojów i układów. Zły chce stać jakby w cieniu, chce się wyręczać człowiekiem w czynieniu zła na świecie. To jest taka właśnie szatańska taktyka, o której pisze w swoim liście papież Jan Paweł drugi. W konsekwencji prowadzi to do tego, że człowiek ma takie poczucie wyzwolenia z grzechu, a jednocześnie pogrąża się w złu, pogrąża się w grzechu. To jest właśnie taki paradoks, który zwłaszcza w naszych czasach i nie tylko w sposób szczególny się ujawnia. Zanik poczucia grzechu, a jednocześnie pogrążanie się w tym złu i grzechu. Poczucie bezgrzeszności rodzi się na podatnym gruncie, jakim jest niewiara. Brak wiary, niewiara, negowanie wiary, kwestionowanie religii. To jest podatny, żyzny grunt do tego, aby to poczucie i nie tylko poczucie bezgrzeszności się wspaniale w ludziach i między ludźmi rozwijało. Niewiara jest też bardzo podatnym gruntem do tego, aby pięknie w życiu ludzkim rozwijała się chciwość, niezdrowa ambicja, praktyki magiczne, odczytywanie jakiejś przyszłości, nieograniczona wiara w nieograniczone możliwości ludzkiego umysłu i nauki. To takie bezgraniczne zaufanie temu, co mówi nauka. To jest właśnie ta niewiara, która jest podatnym gruntem do tego wszystkiego, aby człowiek relatywizował dobro i zło. Chociaż też już spotkałem się z czymś takim, że kiedy zapytałem, już też tu kiedyś chyba mówiłem, kiedy zapytałem młodzież, czy istnieje dobro i zło na świecie, to powiedzieli, że dobra i zła nie ma, że jest coś pomiędzy, takie rozmydlanie, mącenie. Już nie tylko relatywizowanie, ale człowiek zaczyna żyć poza dobrem i złem. To jest bardzo ciekawe zjawisko, którym można by było się bliżej zająć, czy bliżej się przypatrzeć. To wszystko czyni zły, aby człowiek zajął się sobą, żeby miał w sobie ten lęk, który prowadzi do nicości. Tak po prostu. Lęk, który stwarza w człowieku mechanizmy obronne przed lękiem, ale nie mające nic wspólnego z Panem Bogiem. Dlatego człowiek siebie stawia na piedestale, pielęgnuje swój obraz w sobie, nie obraz Boży, tylko swój obraz w sobie, swoje wyobrażenia, zajmuje się swoimi tylko i wyłącznie sprawami. I o to chodzi złemu, żeby człowiek był tak zajęty sobą, żeby nie miał czasu na to, żeby szukać Pana Boga, żeby nie miał czasu na modlitwę, na lekturę Słowa Bożego, na lekturę Pisma Świętego, na modlitwę. Człowiek zajął się sobą i do czego to prowadzi. Można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach cały czas jest ta um, zakamuflowana, coraz bardziej kamuflowana ideologia, która mówi, że wiara, religia jest opium dla ludu, że szkodzi człowiekowi. Można poczytać różnego rodzaju opracowania, wykłady, które mówią o tym, jak szkodliwa jest religia, jak szkodliwa jest wiara dla człowieka. To jest właśnie to działanie złego ducha, który wysługuje się człowiekiem, żeby tego człowieka doprowadzić do nicości. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o tym człowieku opętanym w synagodze, opętanym przez ducha nieczystego. Czyż i dzisiaj wielu ludzi, pielęgnując w sobie swój obraz, zapominając o Bożym obrazie, na który zostaliśmy, według którego zostaliśmy stworzeni, według którego mamy żyć i postępować na tym świecie, człowiek coraz bardziej poddaje się złemu duchowi. Może to doprowadzić nawet do opętania. I tak często w życiu bywa. I dlatego, kiedy słyszymy słowa Jezusa zdecydowane, milcz i wyjdź z niego, skierowane do ducha, milcz i wyjdź z tego człowieka, możemy wyciągnąć taki wniosek, że kiedy w naszym życiu do głosu będzie dochodził zły duch w różny sposób, w myślach, w uczynkach, w planach, w zamiarach, w naszych relacjach międzyludzkich, to pamiętajmy, że jedynym Zbawicielem, w którym mamy odkupienie, jest Jezus Chrystus. I te Jego słowa, milcz i wyjdź z Niego, powinny być często stosowane przez nas w naszym życiu, w tych różnych sytuacjach, w których się znajdujemy, kiedy do głosu dochodzi właśnie zły duch. Milcz, milcz i wyjdź ze mnie. Mamy mieć w sobie tyle siły, którą będziemy czerpali od Jezusa, aby mieć tę odwagę, nie lękać się, powiedzieć: milcz, stop. Nie dam Tobie dojść do głosu w tej czy w innej sytuacji. Nie dam Tobie dojść do głosu w moich myślach, w moich uczynkach, słowach, reakcjach, zachowaniu, w relacjach z drugim człowiekiem. Milcz i wyjdź, milcz i nic nie mów. To jest wielka moc, którą możemy czerpać od Jezusa, żeby mieć tę władzę nad tym, co w nas jest złe, co jest niedobre, to, co nam szkodzi, to, co nie pozwala pielęgnować nam, w nas, Bożego obrazu, na który zostaliśmy stworzeni, według którego mamy żyć i postępować.